Wskaż tych, którzy należą do grona przemieniających się. Niech zaczną mówić sami za siebie. Masan ledwo się powstrzymał, by nie przydepnąć bratu stopy. Jednak wypowiedzianych słów i tak nie dało się już cofnąć. Mógł jedynie spróbować naprawić sytuację, ale zanim zdołał zabrać głos, chłopak wyszeptał. Jestem jednym z nich. Najbliżsi ludzie rzucili się na niego. Powalili na ziemię i nieruchomili, jakby był dziką bestią gotową do mordu. Ta chwila wystarczyła, by zwierzacze stanowiące prawdziwe zagrożenie zerwali się ze swoich miejsc, niezauważeni przez nikogo. Wszyscy aż na zwrót skupili się na biednym Strumie. Elfy jedynie wymieniły spojrzenia i zaraz większość z nich pognała za uciekającą gromadką, a Masan ze Sweteanem ruszyli na ratunek chłopakowi, zanim doszło do nieszczęścia. Zostawcie go! Krzyczał pierwszy, przepychając się przez gęstniejący tłum. Przez to nie widział, co się dzieje z młodzieńcem. Nie tak, nie tak miało to wyglądać. Myśl odbijała się w jego głowie z wyrzutem. Dajcie nam przejść! Swetean starał się przebić przez ścianę ludzi, ale zostało coraz dalej za bratem. Ten z kolei zdołał przedostać się do środka w chwili, gdy Gaberan zakładał chłopakowi pętlę na szyi. Podobnie jak czynili zwierzętom, kiedy zamierzali je gdzieś prowadzić. Wystarczy! Masan przeszedł do Struma i zerwał powróz. Co wy wyrabiacie? Potoczył po zebranych ostrzegawczym spojrzeniem. Cofnęli się o krok, a część opuściła głowę zaskoczonymi minami. On nie jest zagrożeniem. Podał chłopakowi rękę i pomógł mu wstać. Otoczył go po ojcowsku ramieniem, chcąc zapewnić mu jak największe poczucie bezpieczeństwa. Swatean zdołał w końcu przedostać się do swojego brata i stanął po drugiej stronie młodzieńca, który drżał na całym ciele. Mówiliście, że zwierzacy są odpowiedzialni za te zbrodnie, a on do nich należy, odezwał się Gaberan. Przemienił się raz i zrezygnował z mocy, wystawił się za stronę Masana. Ci, którzy mordowali moich braci i siostry, uciekli, gdy próbowaliście związać niewinnego. Zdawało się, jakby głowy ludzi opadły jeszcze niżej. Niektórzy przestępowali z nogi na nogę, nie wiedząc, co dalej czynić. Chyba straciliśmy jedyną szansę, by z wami porozmawiać, rzeknął elf. I rzeczywiście zwierzacy zaparowali. Nie zjawili się już w wiosce. Zostawili bliskich, swoje domy, rzeczy, dosłownie wszystko. Nie zamierzali już po nie wracać. Przynajmniej przez kolejne dni. Trisa i pozostali zdziwiający wrócili o zmierzchu lżej lub ciężej ranni. W najgorszym stanie był Elsean, którego dwóch braci niosło na prowizorycznych noszach. Następne tygodnie miał spędzić przykuty do łóżka. Elfka jako jedna z niewielu odniosła nieznaczne obrażenia. Opowiedziała pobratymcom o tym, co się wydarzyło w lesie. Sama wciąż nie mogła uwierzyć, że widziała przemianę ludzi. W jednej chwili stali przed nimi przyjaciele, w drugiej drapieżniki różnej maści.
Głównie ogromne wilki i koty. Szczerzyły kły, kłapały paszczami, a ich ostre pazury lśniły w blasku słońca poświecającego przez liście. Rzuciły się do ataku, gdy tylko ujrzały swoich przeciwników. Trisie pozostało nic innego, jak też walczyć. Choć początkowo mieli nadzieję na zwycięstwo, to z każdą chwilą zwierzaczek zdobywali przewagę. Lasean pierwszy rzucił się do ataku, co przypłacił niemalże oderwanym ramieniem. Cudem jedynie zdołał wyrwać rękę z paszczy wilka, a potem było już tylko gorzej. Siła ich zręcznych przemienionych były znacznie większe niż u zwykłych drapieżników czy ludzi, większe niż u elfów, które broniły się zaciekle i ledwo zdołały umknąć. Pierwszy raz musiało zniknąć pola, co jedynie wzmocniło w nich urodę. Zachowują się jak zwierzęta. Nawet gorzej niż zwierzęta, zakończyła Trisa. Co teraz robimy? Swatała spojrzał na Masana. Ten jedynie spuścił głowę na pierś. Naprawdę liczył, że z przemienionymi dojdą do porozumienia, że może przemówią do rozsądku. A wyglądało na to, że rozpoczęli pierwszą bitwę z własnymi przyjaciółmi.